Witajcie kochani na kanale Opowieści Losu, z tej strony Ana. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem miesięcznym. Będzie to czytanie na miesiąc grudzień. Zapytamy w nim o co ważnego w tym miesiącu, co ważnego do Was zmierza, co w bliskim otoczeniu, co w pracy, finansach, co w miłości i uczuciach, co jest ukryte, co zmierza. Ten rozkład będzie bardziej rozbudowany niż rozkład na listopad, ponieważ zapytamy jeszcze o sytuację, co jest tu i teraz, ale to już na samym końcu. Będzie też wsparcie od aniołów. Jeszcze tylko chciałam podziękować za Wasze lajki, za Wasze subskrypcje, za Wasze wyświetlenia, komentarze i udostępnienia kanału. Dziękuję serdecznie. Do tego czytania serdecznie zapraszam zodiakalne strzelce i już sobie zaczniemy. Okay. Na początek zapytam karty, co ważnego w tym miesiącu dla zodiakalnych strzelców. Ja sobie tą kartę jednak wezmę na pół. Co ważnego w tym miesiącu dla zodiakalnych strzelców? Okay. Co ważnego dla strzelców? Może się pojawić jakiś zawód, jakieś zakłopotanie, zażenowanie albo zazdrość. Może to być związane z osobą spod znaku ognia, czyli byk, przepraszam, baran, lew lub strzelec właśnie. Może też bezpośrednio chodzić o Was, drogie strzelce. Może również do Was przyjść niespodziewany zastrzyk gotówki. Pokazuje mi się również dla Was informacja ważna w tym miesiącu. Być może coś związanego z uczuciami, być może właśnie ten zawód, zakłopotanie, zażenowanie i zazdrość będzie powiązane z uczuciami. Jest tutaj informacja, że mogą tutaj wystąpić problemy lub macie już problemy z czakrą splotu słonecznego. Czakra ta właśnie jest odpowiedzialna za uczucia, również jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, za układ trawienny, za żołądek, za wątrobę. Tutaj karta doradza, aby skupić się na pewności siebie i na sile woli. Mogą w tym pomóc ćwiczenia oddechowe oraz wizualizacja żółtego światła, która wspiera równowagę tej czakry. Ok? Takie ważne informacje dla strzelców na grudzień, na początek. Dobrze, teraz sobie zapytamy o bliskie otoczenie, o pracę, o finanse, o miłość, o uczucia, co jest ukryte i co zmierza.
Dobrze, takie proszę o informację, co w bliskim otoczeniu u strzelców. Co w bliskim otoczeniu u strzelców na miesiąc grudzień. Co w pracy i finansach dla strzelców na miesiąc grudzień. Co w pracy i finansach na miesiąc grudzień u strzelców. Co w miłości i uczuciach. Dobrze. Co jest ukryte przed strzelcami? Co jest ukryte przed strzelcami? I co zmierza do strzelców? Co zmierza do strzelców? Dziękuję. Dobrze. Zatem, drogie strzelce, w odpowiedzi na pytanie, co jest w waszym bliskim otoczeniu, pojawia mi tutaj się postać kobiety, mężatki, wiek około 25 do 35 lat, aczkolwiek może być starsza. Ciemna blondynka, niezależna i elegancka. Zaraz dopytamy, co to tutaj jeszcze chce nam powiedzieć. Bliskie otoczenie i ciemna blondynka przy strzelcach. Dobrze. Proszę o dalsze informacje, co w bliskim otoczeniu u strzelców. Co w bliskim otoczeniu u strzelców? Co z tą blondynką? Okej. Coś tu może być związane, drogie strzelce. Ta blondynka może być z trygonu ziemskiego, czyli byk, panna lub koziorożec. Coś tu jeszcze mi się pokazuje na jesień i na zimę z trygonem powietrza, czyli bliźnięta, waga i wodnik. Być może ktoś starszy. Jest również przy Was jakaś osoba, która jest doświadczona życiowo. Pokazuje mi się postać też drugiej kobiety, kobiety o czarnych włosach. I patrzcie, ta kobieta tu nawet też pokazała się w pytaniu, co jest ukryte. A do tego też dojdziemy. Co jeszcze dla strzelców w tym bliskim otoczeniu? Okej. Tutaj zapowiadają się jakieś... Tak, ta blondynka, tutaj mi się wydaje, że dzięki tej blondynce tutaj czekają Was jakieś sukcesy finansowe. Jakieś prawdopodobnie wiadomości z tym związane. Coś zimą jeszcze tego roku lub wiosną roku przyszłego.
Może też pojawić się jakaś intratne stanowisko pracy, możliwa też wygrana lub jakaś wiadomość. Coś odnośnie właśnie coś związanego z tą blondynką lub z kobietą o czarnych włosach, doświadczoną życiowo i mądrą, lub z tymi dwoma osobami. Te dwie osoby mogą być jakoś powiązane. Ta czarna kobieta może być właśnie z trygonu powietrza, czyli bliźnięta, waga lub wodnik, ok? To jest w Waszym bliskim otoczeniu. Dobrze, w takim razie co w pracy i finansach? Tu mi się pokazuje karta opóźnienia. Jakieś opóźnienie, jakaś zwłoka, w związku z czym? Poproszę o informację. Dziękuję. Coś tu może być, to opóźnienie i zwłoka może być związane z trygonem ognia. Może być to postać mężczyzny. Baran, lew lub strzelec. Tu może być też informacja, która jest związana z pracą, tak? Być może pracujecie i ta praca Was w jakiś sposób wyczerpuje. Może nadarzyć się również jakaś niekorzystna sytuacja. Może pojawić się też jakiś smutek, jakieś cierpienie. Pokazuje mi się również druga postać mężczyzny w wieku około 30 do 60 lat. Skorpion, rak albo ryby, trygon wody. Blondyn, kawaler, człowiek przyzwoity, czuły, troskliwy. Ktoś, kto na stanowisku jest. Coś tu się może wydarzyć latem albo wiosną jeszcze. O co tu jeszcze chodzi? A tutaj do Was przychodzi również latem i wiosną też właśnie z trygonu wody, skorpion, rak, ryby. Optymizm, wrażliwość, stałość, bezinteresowna też przyjaźń. Być może poznacie kogoś w pracy do związku. Tak to mi się tutaj pokazuje. Że być może przez pracę jest jakieś opóźnienie w drodze do jakiegoś związku, lub być może ktoś na Was czeka, jakaś bliska osoba. Może czeka na jakąś decyzję, którą Wy podejmiecie odnośnie pracy, być może związaną z jakimś wyjazdem. Bo tu jest właśnie karta opóźnienia i zwłoki. Ale tak to się tutaj przedstawia bardziej, że być może poprzez uczucia macie problem związany z jakimś, który daje jakby opóźnienie w związku z jakąś decyzją, być może z jakimś wyjazdem, być może za pracą. Lub jakiś mężczyzna opóźnia coś, do kogo ma coś przyjść. Ok.
Dobra. Miłość i uczucia. A tu mi się znowu na odwrót pokazują sprawy urzędowe, czyli to będzie jakby, patrzcie, powiązane, tak? Coś tutaj będzie powiązane bardzo mocno właśnie z pracą, finansami i tutaj relacją uczuciową. Tutaj mam informację, że coś tu się jeszcze może wydarzyć z tym dokumentami, pracą, urzędem. Jeszcze zimą albo jesienią, jeszcze jesienią albo zimą tego roku. Coś z osobami z trygonu powietrza, czyli bliźnięta, waga, wodnik. Tu jest informacja też, że pora się odsunąć od osób, które mają na Was zły wpływ na Wasze życie. Właśnie tutaj zwłaszcza w układach partnerskich, zawodowych i uczuciowych. Dlatego mówię, tutaj jakie decyzje nie zostały do końca jeszcze podjęte w związku z czymś i być może tutaj też się właśnie w pracy i finansach pojawia ta zwłoka, to opóźnienie, tak? Tutaj również karta sugeruje, abyście rozważyli sprawy i ułożyli jakby plan na zmianę w swoim życiu, tak? W ten sposób unikniecie jakby w układach i relacjach, abyście nie utknęli, tak, w tych relacjach i układach, które po prostu są dla Was niezdrowe i niszczące, powodują jakąś stagnację, jakieś, właśnie, patrzcie, stagnacja, zastój, opóźnienie, tak? Czyli to tu właśnie jest mocno powiązane. Drogie strzelce, tu jeszcze mi się pokazuje informacja, że zimą tego roku lub wiosną roku przyszłego możliwość poznania jakiegoś majętnego partnera. Szybkie założenie pieniędzy, przepraszam, szybkie założenie rodziny, duże pieniądze, spadek, dom albo samochód. Tutaj jakaś sprawa właśnie może być związana z tym, że być może jakiś urząd będzie się z Wami kontaktować, być może otrzymać jakieś dokumenty związane z jakimś może, nie wiem, spadkiem, z informacją o jakichś dużych pieniądzach, o jakimś domu, o samochodzie, coś związanego z trygonem ziemskim, czyli byk, panna, koziorożec. Od tej osoby możecie jakby spodziewać się informacji, aczkolwiek sytuacja może dotyczyć kogoś właśnie z trygonu powietrza, czyli bliźnięta, waga i wodnik. Ok? Dobrze. To teraz zajrzymy sobie, co jest przed Wami, drogie strzelce, ukryte. Co jest przed Wami ukryte? Na pewno kobieta w czarnych włosach. Ona właśnie też tutaj jest trygonu powietrza, czyli bliźnięta, waga i wodnik, lub ta kobieta coś przed Wami ukrywa. Może to być postać właśnie doświadczona życiowo, tak? Mądra. No i osoba starsza, w podeszłym wieku, w starszym wieku. Co tu jeszcze? Jakie jeszcze informacje dla strzelców odnośnie tej sytuacji? Co jest ukryte?
Coś tutaj może się wyjaśnić jeszcze zimą albo wiosną właśnie, co jest trygonem ziemskim, byk, panna, koziorożec. Odchodzi od Was zło, poprawia się sytuacja w każdej dziedzinie. Pokonujecie jakieś trudności, nadchodzi stabilizacja. Duże pieniądze. Mogą być one w obcej walucie. Stała praca. Jakiś majątek może do Was przyjść również ruchomy. Czyli tak jak tu było pokazane właśnie, tak, dom na przykład, samochód, coś co jakby może być w obrocie, tak? Czyli co możecie jakby sprzedawać, inwestować dalej, żeby na tym zarobić. Pokazuje mi się również duża moc, duża siła, obfitość, po raz kolejny dokumenty, czyli tutaj jakby ta kobieta była powiązana z jakimiś dokumentami, ktoś Wam czegoś nie powiedział lub ktoś Wam czegoś nie dał w odpowiednim czasie, w którym powinniście coś otrzymać. Być może będzie w to zamieszany jakiś ciemny blondyn w wieku około 25 lat lub starszy, osoba konkretna, zdecydowana. Być może ktoś, kto nosi mundur lub uniform, być może osoba wojskowa lub z jakichś innych służb właśnie mundurowych. Ten człowiek może być bardzo materialistyczny. On tu może Was uczuciowo w jakiś sposób wykorzystać lub wykorzystał już nawet. Jest tu też karta ostrzeżenia właśnie przed tym mężczyzną. On może być z trygonu ziemskiego, czyli byk, panna, koziorożec. Tutaj mogą zajść jakieś niekorzystne zmiany właśnie z tą postacią. Zima i wiosna, uważajcie, drogie strzelce. Rozglądajcie się bacznie dookoła, tak? Zachowajcie też takie elastyczne działanie, elastyczne myślenie w podejściu do pewnych kwestii, do pewnych spraw. Ale jak dla mnie ta kobieta właśnie jest tutaj powiązana z czymś, o czym wy nie wiecie. Kobieta starsza, dojrzała, mądra i właśnie jakieś dokumenty, jakieś pieniądze, jakiś spadek, jakiś dom, tak? Coś tutaj jest przed wami ukryte. Dobrze. Co zmierza do strzelców? Co zmierza do strzelców? Co zmierza do strzelców? Tak mi się tutaj teraz skojarzyło, wiecie, że ten mężczyzna, on może być wysłany przez kogoś lub poznany jakby też przypadkowo, ale on będzie bardzo materialistyczny. On jakby zwróci być może na Was uwagę, tutaj głównie do Pani mówię spod znaku strzelca, żeby Was tutaj tak, no wiecie, zbajerować i wykorzystać pod kątem materialnym, jeżeli cokolwiek jest przed Wami, drogie strzelce, ukryte. Jeżeli to będzie jakiś spadek, jakieś pieniądze, jakiś majątek, nie chwalcie się, nie mówcie o tym na głos, no bo ktoś to może jakby wykorzystać przeciwko Wam, tak? Tylko i wyłącznie na swoją korzyść.
Co zmierza? Tutaj zmierzają sytuacje, które mogą się wymykać spod kontroli. Coś tutaj może być związanego z trygonem ognia, czyli baran, lew lub strzelec. Aczkolwiek coś jeszcze tutaj może, aczkolwiek zmierza do Was dobre zdrowie. Tutaj mogą być jakieś finanse, które mogą się Wam wymknąć spod kontroli, tak? Zmierza do Was dobre zdrowie, być może okazja na poznanie osoby, z którą być może w przyszłości zawrzecie związek małżeński. Na pewno odzyskacie dużo energii. Sprawy z biznesem też będą się u Was powodzić, tak? Wam. Coś może być dla Was przychylny ktoś z trygonu wody, czyli rak, skorpion albo ryby. Może też być też osoba, którą właśnie spotkacie i to będzie wasza druga połowa, tak? Na to szczęśliwe życie, na to szczęśliwe małżeństwo, na tą szczęśliwą, godną i pełną radości starość, tak? Ktoś być może dzięki komu też odzyskacie energię i na przykład zdrowie, dzięki komu będziecie się cieszyć dobrym zdrowiem, to będzie dla Was wsparciem, to będzie taką, mówię, taką Waszą pokrewną bratnią duszą, tak? Coś tu się może wydarzyć wiosną lub latem i właśnie trygon wodny, rak, skorpion, ryby. Co jeszcze tutaj zmierza do strzelców? Co jeszcze zmierza do strzelców? Tutaj, drogie strzelcy, latem albo jesienią. Być może jesienią jeszcze tego roku lub latem, jesienią roku przyszłego. Ale bardziej tu obstawiam, że to będzie jesień tego roku. Korzystne sprawy zawodowe. Mogą one dotyczyć osoby lub osób powiązanych z Wami z trygonu ognia, czyli baran, lew lub strzelec, tak? Wyjście z kłopotów, początek nowej drogi, pozytywny przełom. Może to być awans, może to być podwyżka. Jeżeli nie macie pracy, jesteście osobami bezrobotnymi, może to być również w miarę szybkie otrzymanie propozycji jakiejś pracy, tak? Która będzie dla Was korzystna i dzięki której tutaj no, odbijecie się finansowo, ok? Dobrze. To by było na tyle. Tak jak już powiedziałam, dzisiaj sobie ten rozkład sobie troszeczkę rozbudujemy, troszeczkę dłużej on potrwa, ale chcę, żeby tutaj Wam najwięcej jakby informacji dla Was na ten miesiąc przekazać. Zobaczymy sobie teraz, co jest tu i teraz, tak? Co może tutaj wydarzyć się jeszcze w grudniu tu i teraz. Ok, także proszę o informację dla strzelcy. Co tu i teraz, czyli na cały grudzień jeszcze. Taka energia ogólna. Ok.
Znowu postać dojrzałego mężczyzny. Może to być postać ojca. Ktoś, kto jest taki bardzo dobroduszny, uczynny, wspierający, empatyczny. Być może będziecie do niego się wybierać w jakąś podróż. Być może z powodu jakichś smutków, z jakiegoś żalu. Być może będziecie właśnie szukać pocieszenia właśnie w rodzinie, właśnie w postaci ojca. Gdzieś, gdzie czujecie się bezpiecznie, stabilnie. Ok. Coś tu może być związanego z kradzieżą. Patrzcie, czyli jakby powraca ta energia, ponieważ tutaj było coś jakby ukryte. Ale skoro było coś przed Wami ukryte, równie dobrze mogło to zostać ukradzione, tak? Pojawiają też się również jakieś złe informacje, aczkolwiek mogą one nie być typowo do Was, drogie strzelce. Mogą to być złe informacje na przykład do osoby, która coś przed Wami ukryła, lub druga historia, mogą to być informacje o tym, że na przykład nie ma już co dla Was odzyskać. Też tak może być, tak? Mogą być to informacje związane z jakimś dzieckiem. Informacje związane z dzieckiem lub odnośnie dziecka. Również może to dotyczyć na przykład jakiegoś młodego mężczyzny, tak, który na przykład ma taką osobowość i mentalność dziecka, tak? Co jeszcze? Co jeszcze w tym grudniu się może dla strzelców wydarzyć? Tutaj jeszcze mi się pokazuje karta, która informuje mnie o tym, że będziecie jakby szukać gdzieś bezpiecznego miejsca, takiego właśnie schronienia, czyli być może właśnie poprzez tą podróż, przypuśćmy na przykład waszego ojca, tak? Lub do jakiegoś innego bliskiego wam starszego mężczyzny, gdzie znajdziecie właśnie to schronienie, to bezpieczeństwo. Tu też jeszcze mogą pojawić jakieś nowe początki, tak? O tym też właśnie informuje mnie ta karta dziecka, czyli coś związanego właśnie z bezpieczeństwem lub nowe początki poprzez jakieś informacje, które właśnie otrzymacie od kogoś. Dobrze, co jeszcze? Co jeszcze dla strzelców? Czy jeszcze jakieś informacje? Czy tutaj jeszcze jakieś informacje dla strzelców? Okay. Tutaj karta pokazuje, że nadchodzi do Was jakaś nadzieja, nadzieja na poprawę sytuacji, być może właśnie poprzez pobyt w tym miejscu, gdzie czujecie się bezpiecznie, jakby nabierzecie takiej jakby większej pewności, że to wszystko jakby, co się zdarzyło lub zdarzy, no mimo wszystko będzie dla Was poprawą sytuacji, tak? Ok, co jeszcze?
Tutaj jednak mimo wszystko macie poprawę sytuacji, która też jakby ukoi w Was te ponure myśli, które być może przychodzą Wam do głowy, tak? Macie tutaj nadzieję na polepszenie jakby pewnych sytuacji, że to wszystko jakby wróci do stabilności, takie macie oczekiwanie, tak? Jesteście jakby w trybie oczekiwania, ale wiecie, że czeka Was być może długa droga do pewnej jakby realizacji, do pełnego spełnienia. Długa droga do czego Was tutaj może czekać? Do drogi Strzelca. Do czego Was tutaj może czekać długa droga? Patrzcie, jakieś sprawy sądowe, tak? Czyli być może tutaj coś sądownie też otrzymacie właśnie jakieś dokumenty, jakieś sprawy urzędowe, sądowe, tak? Które właśnie tutaj wyjaśnią wszystko. To jakaś osoba z sądownictwa mi się właśnie pokazuje. Może tutaj też chodzić o jakiegoś mężczyznę, to Wy możecie być na przykład mężczyzną, czyli po raz kolejny jakby ktoś młody, tak? Młody mężczyzna. Lub ten rozkład cały na przykład jakiegoś mężczyzny może dotyczyć, tak? Młodego. Coś jeszcze. Pojawia mi też się postać osoby młodej, aczkolwiek ona jest kobietą, postacią bogatą, zamożną, aczkolwiek jest to postać zamożna w sensie takim duchowym. Ona wyraża siebie, wyraża swoją radość, wyraża swoje marzenia, które spełniła lub które spełni. Jest to postać kobiety, która jest panną, która symbolizuje też kobietę dojrzałą, mimo swojego na przykład młodego wieku, tej, tak, pewną siebie, niezależną, świadomą. Jest bardzo przyjaźnie usposobiona tutaj do środowiska ogólnie całego, tak? Także tutaj być może odnajdziecie też jakąś taką osobę w bliskim otoczeniu. Ona ma akurat czarne włosy. Być może ta kobieta z tymi czarnymi włosami będzie dla Was taka właśnie taką podporą. Może to właśnie wcale nie ona coś przed Wami ukrywa, chociaż tu mi tak się bardziej zarysowywuje, także mówię dwie opcje. Albo ta czarna kobieta coś ukrywa i coś tutaj jakby się wydarzy i wyda. Albo może być to właśnie jakiś młody mężczyzna, który będzie czyhać na coś, co jest dla Was na razie jeszcze nieodkryte. Ok. Dobra, co jeszcze? Tu jest jakieś zakończenie, drogie strzelce. Zakończenie poprzez Może to zwiastować również jakieś pożegnanie i rozstanie. Nie musi to być informacja odnośnie na przykład jakiejś śmierci, ale też może oznaczać na przykład, że ktoś się żegna z chorobą, z jakimś toksycznym związkiem, z jakimś na przykład złym nawykiem. No różnie ogólnie, tak? Ogólnie zakończenie. Karta zakończenia. Patrząc na to, jakie pokazały mi się karty poprzednio, raczej to będzie zakończenie pozytywne dla Was, tak? Że tu jakby sprawy zaczną się wyjaśniać. Patrzcie, nieoczekiwana fortuna. Nieoczekiwane pieniądze, nieoczekiwana fortuna, tak? Także coś tutaj do Was dobrego, drogie strzelce, idzie. Co jeszcze? Coś tutaj będzie bardzo jakby wyrównane, zrównoważone. Tutaj okaże się właśnie, że sąd tutaj może być dla kogoś właśnie, patrzcie, po raz kolejny potwierdzenie jakby tutaj tej karty z tymi dokumentami, sprawami urzędowymi, sądowymi, tak? Czyli tutaj jakby coś będzie rozstrzygnięcie sądowe dla Was, na Waszą korzyść, coś tak grubo mi się wydaje. Być może ciężko pracowaliście do tej pory na to, aby otrzymać to, co jakby na ten moment jeszcze jest dla Was nieosiągalne lub nieodkryte, tak? Dobrze, drogie strzelce, teraz tylko jeszcze mam dla Was przygotowaną pytanie lub kartę rady. Jeśli macie pytanie, to już Wam teraz tutaj pytam karty dla Was anielskie. Jakie jest dla Was pytanie? Jaka jest odpowiedź na Wasze pytanie? Na ten miesiąc grudniowy już. Dobrze, poproszę teraz jeszcze raz o jedną kartę z odpowiedzią dla zodiakalnych strzelców. O, okej. Mamy aż dwie karty. Albo i trzy. Drogi strzelcu, jeżeli miałeś tutaj swoje pytania, pierwsza odpowiedź na Twoje pytanie jest tak. Kolejna w przeciągu kilku miesięcy i nie ma powodu do zmartwień. Ok. Teraz jeszcze anielskie wsparcie dla Was na ten miesiąc. Poproszę o jedną kartę wsparcia anielskiego i informacji anielskiej dla strzelców. Ok, ta tu mi zostaje w ręce. Drogi strzelcu, być może widzicie często godzinę 00.
Ta godzina informuje Was, że Bóg jest z Wami i wspiera Was w drodze Waszego rozwoju. Ok. Mam nadzieję, że ten rozkład będzie dla Was przydatny. Jeżeli ten rozkład rozbudowany podoba się Wam i chcecie, abym w takiej formie je wykonywała na czytania miesięczne, bardzo Was proszę o Wasze opinie i o komentarze. Dziękuję również obecnym subskrybentom, zachęcam również nowych słuchaczy, nowych widzów do subskrypcji, do lajkowania. Pojawią się wkrótce kolejne czytania jeszcze w grudniu na pełni, na nów. Nowie będą chyba nawet dwa w tym miesiącu, 1 i 30 grudnia. W międzyczasie też jakieś czytankę dla Was postaram się tutaj wrzucić. Na ten moment Wam dziękuję serdecznie, pozdrawiam Was mocno i serdecznie, trzymajcie się ciepło i pa pa!